Cześć, nazywam się Krystian Smok, reprezentuję firmę Drago24 ze Świdnicy. Od 10 lat specjalizujemy się w odnawialnych źródłach energii. W dzisiejszym filmie pokażemy, jak przeważyć paliwo w kotle Kostrzewa. Zapraszamy na film.
Witam ponownie. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu przeważanie peletu. Najczęściej jest potrzebne to przy zmianie jednego producenta na innego, gdy zaobserwujemy różną długość samych wałków peletu. Pierwsza, najważniejsza rzecz musi być napis kocioł wyłączony. Pozwoli to nam wejść w ustawienia i przeważyć pelet w zasobniku. Wchodzimy wtedy w menu główne, ustawienia serwisowe. Wchodzimy następnie w ustawienie zasobnika, w podajnik i wybieramy test wydajności. Wcześniej wkładamy rurę, która jest w palniku, do wcześniej przygotowanego worka, reklamówki lub wiaderka. Zostawiamy tą rurę swobodnie w worku i naciskamy przycisk Start, który uruchomi nam przeważanie peletu. Zostawiamy na spokojnie sterownik. Przez 15 minut musi on nasypać nam wartość peletu, którą potem przeważymy wagą kuchenną lub wędkarską, zależy co będziemy mieć pod ręką. Często użytkownicy kotłów pytają mnie, po co tak naprawdę jest przeważanie. Ten etap jest bardziej potrzebny z tego tytułu, że przy różnej wartości tej wagi możemy mieć problemy z pracą kotła. Albo będzie nam podawał za mało peletu, nie będziemy mogli osiągnąć mocy, która jest ustawiona na kotle, przez to będzie problem z osiągnięciem temperatury zadanej instalacji, lub będzie sypał za dużo peletu, będzie sam wymiennik się kopcił, przez to będziemy marnować opał, zamiast wykorzystać go do faktycznie danej temperatury. Jeżeli już sterownik przesypał nam pelet do jakiegoś worka lub reklamówki, musimy przeważyć wartość, która nam tutaj wyszła.
Nastawiamy wagę na 0 kg. Przeważamy. W tym wypadku wyszło mi 2 kg 40 gram. Odejmujemy opakowanie, w tym wypadku jest to 60 gram i wpisujemy wartość na sterowniku. Po przeważeniu wyszło nam 1950 kg. Aktualnie mamy wpisane 1600. W tym wypadku oznacza to, że kocioł nie jest w stanie osiągnąć swojej mocy maksymalnej, bo podaje za mało peletu. Musimy mu wpisać faktyczną ilość, jaką jest w stanie podać i zatwierdzamy. Przechodzimy do głównego ekranu.